Cześć siemanko, z tej strony Sillena. Witajcie w poradniku, w którym pokażę Wam, jak naprawić i zainstalować Pingwin Packa, a naprawimy błąd tak zwany logiem. Ok, odpalamy sobie instalator Pingwin Packa z tamtej ikonki i klikamy dalej, dalej. Wybieramy dysk, na którym chcemy zainstalować Pingwin Packa, klikamy dalej. Tutaj również dalej, nie musicie nic zmieniać. Tutaj utwórzcie sobie ikonkę na pulpicie, dalej instaluj. Ja już mam zainstalowanego, więc nie będę tego robić. Teraz, jak widzicie, pojawiła nam się ikonka Pingwin Packa. Kiedy na nią klikamy, pojawia nam się konsola, ale bardzo, bardzo szybko znika. Co jest błędem, ale na szczęście mamy drugi sposób na odpalenie Pingwin Packa, którym się teraz zajmiemy. Klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy z menu podręcznego utwórz, otwórz lokalizację pliku. Ok, jak widzicie, mamy tutaj wszystko. Na razie to sobie zostawiamy w oknie wyszukiwania, wpisujemy procent appdata procent. Wybieramy roaming. I jak widzicie, mamy tu kropka minecraft, kropka minecraft w życiu. I ten kropka minecraft usuwamy. Chyba że macie jakieś save'y czy teksturpaki ważne, to sobie je skopiujcie. A ogólnie usuwamy całego kropka minecraft i przenosimy tego kropka minecraft, którego mamy w tym Pingwin Packu. Ja nie będę usuwać, nie będę przenosić, bo mam go przeniesionego. Także to by było zbędna operacja. Jeszcze raz powtórzę, tego, tego kropka minecraft z Pingwin Packa przenosimy do AppDaty. I to już prawie koniec. Teraz Pingwin Packa tutaj, w tym w naszym folderze, który otworzyliśmy, powinien być launcher, który ja już mam na pulpicie, ale pokażę Wam, jak on wygląda, tak więc, więc sobie go radzę skopiować i wklejcie go sobie na pulpit, jako że teraz z tego launchera będziecie odpalać Pingwin Packa. Klikamy i otworzy nam się Magic Launcher. Wpisujemy tutaj swoje dane. Jeżeli nie mamy konta premium, to wpisujemy nick, pod jakim chcemy grać i jakieś tam hasło byle jakie. Ja tu też coś byle jakie wpiszę. I tutaj się pojawia ten błąd. Kiedy wejdziemy w Setup i Advanced, na początku będziecie mieli napisane pięć tysięcy megabajtów yy, ramu. Co jest błędem, bo yy, na pewno nie odpali Wam się, jeżeli macie jakiś słabszy komputer. Mi się nie odpaliło. Jak widzicie, wyskoczył nam log.
Odpowiedzi, ale później pokombinowałam właśnie w tych ustawieniach i sobie ustawiłam połowę tego, tego ramu, który mam w komputerze, czyli tysiąc pięćset megabajtów. Ja Wam radzę że zacząć właśnie od połowy. Aktualnie gram na tysiąc czterysta i to mi wystarcza. Teraz Wam jeszcze pokażę, jak sprawdzić, ile macie ramu. Wchodzimy komputer, właściwości i tutaj macie napisane, ja mam trzy gigabajty. Czyli połowa jak najbardziej powinna Wam działać. Jeżeli nie, pokombinujcie, bo mi na przykład działa od tysiąc dwieście do tysiąc pięćset. Klikamy login, play offline i czekamy chwilkę, aż wyskoczy nam Minecraft Pingwin Pack cztery. Dobra, widzimy Wam jak, widzę się Wam jak się załączy. Jak widzicie, jesteśmy w Penguin Packu. Wszystko działa. Wybieram sobie single player. Ja już tutaj mam swój świat, na którym śmigam. Jak widzicie, tutaj jest mój nowo wybudowany magazyn, który sobie przed chwilą zrobiłam. Jeszcze Wam pokażę moje diamenciki. Jest ich kilka miseczek, na który sobie teraz zbieram enchant i jest ok. Tutaj enchant też jest bardzo łatwy na trzydzieści zdobyć w zamkach. Tutaj domek znaleziony, będę sobie dopiero budować. I teraz pokażę Wam jeszcze zamki. A tutaj, jak widzicie, mamy zamek z fosą. No i tyle. Dzięki, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to kopsnijcie lajka w górę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście napiszcie w komentarzach. Dzięki, cześć, na razie. Pa, pa!